Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale Beautyvtricks. Dzisiaj mam dla Was coś wyjątkowego. Opening paczki i unboxing paczki NYX Face Awards. Uwaga. Zaczynamy. I zobaczcie, jaka ona jest duża. Widzicie to? Paczkę będę rozpakować razem z Wami, skieruję kamerę na kosmetyki i razem będziemy wszystko rozpakowywać. Dobra, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Rozpakujemy to cudo. Uwaga. Ciach. Zobaczcie, ile tego jest w środku. Nie chcę za bardzo przewracać, ale patrzcie, ile tego jest. Zanim jednak przejdziemy do openingu całej paczki, otworzymy kopertę. Ja już wiem, co jest w kopercie, ale chciałabym Wam też pokazać. W kopercie mam list od NYXa z tematem pracy oraz oczywiście z gratulacjami, za które mega dziękuję. I w środku są też 3 face charty do stworzenia swojej pracy. No, dobra, to teraz możemy się zabierać za rozpakowywanie. Tak mniej więcej zobaczmy, co tu jest. Mamy tak. Mamy 6 mikserów w różnych kolorach. Są to miksery do podkładów. 6 mikserów. O, tu macie kolory. Wszystko jest takie troszeczkę przybrudzone, bo wszystko jest w mchu, który jest w paczce. Mam tutaj też pędzle, 3 pędzelki. Widzicie? Mamy tutaj gąbkę, 3 zestawy gąbek, zobaczcie, takie okrągłe, łezkowate, płaskie i takie mini pewnie do manewrowania przy oczach i do konturowania. Mamy też 2 zestawy do konturowania w różnych kolorach. Paleta róży. Zestawy takich, nie wiem nawet co to jest, nie próbowałam. Są to kremowe kolory, tak jakby farba do twarzy i ciała. Mamy tutaj biały, srebrny, pomarańczowy, żółty i zielony. I teraz uwaga, hicior. Mam wszystkie lingerie, dosłownie wszystkie, zaraz Wam wszystkie zbiorę i pokażę. Zobaczcie. Widzicie to?
Dostałam też dwa opakowania rzęs. O, mech. <laughs> Dwa opakowania rzęs. Cztery chyba tak, cztery pomady do brwi. Ja uwielbiam. Ostatnio nawet kupiłam w Warszawie. Kupiłam tą najciemniejszą i jest cudowna. Super, cztery kolory. Moje cudo, glitter primer. Mamy dwa cienie, mamy czarny i różowy. Mineral Stick Foundation w trzech odcieniach. 02, 03, 04. Eyeliner biały. Pełno kredek do oczu. Tutaj mamy też Jumbo Pencile. Ja mam na razie tylko czarny i biały, a tutaj jest jeszcze kilka kolorów. O, dostałam też 4 pigmenty. Puder HD Studio, transparentny. Mamy 3 metaliczne jakieś takie szminki. Jeszcze ich nie swatchowałam nigdy, nawet w sklepie, więc chętnie to zrobię zaraz z Wami. Bazę, którą nawet ostatnio sama chciałam kupić. 4 rozświetlacze, podobno cudownie grają z podkładami. A nie wiem, czy Wam już powiedziałam, że ogólnie naszym zadaniem jest bogini natury, więc stąd ten mech, stąd te krzaki wszystkie, drzewa, gałęzie, jakieś szyszki, piórka, to wszystko ma być z naturą. No i mam jeszcze cleaner do pędzli i chusteczki do demakijażu. Także opróżniliśmy już pudełko. Został sam mech, moje inspiracje przyszłe. Dobra, to ja teraz wszystko ogarnę i zaraz do Was wracam. Zrobimy kilka swatchy, bo też nie mogę się doczekać. Patrzcie, jakie cudeńka. Ja tu tak wszystko pięknie rozłożyłam na tym stole i <laughs> nawet nie mogę tego złapać na jednym ujęciu, bo tego jest tak dużo. Także teraz po prostu postaram się Wam kilka rzeczy pokazać na ręku, kilka swatchy zrobić, a resztę zobaczycie w moim tutorialu. Już niedługo się pojawi, bo mamy czas niedużo, bo już 17 dni zostało. Chcę Wam pokazać takie rzeczy, których po prostu nie znacie jeszcze. To Wam pokażę, bo to bym sama chciała zobaczyć. Pokażę Wam swatche tych wszystkich rozjaśniaczy i przyciemniaczy z NYXa. Na początek zeswatchujemy 3 rozjaśniacze od jedynki do trójki. Numer 1, Nie wiem, czy to w ogóle widzicie, ale ona ma taki delikatnie różowy blask, taką poświatę różową. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Teraz mamy dwójkę. O, myślałam, że dwójka będzie żółta, a się okazuje, że ma taką różowawą poświatę też. I trójka, czyli biały mikser. No i biały wygląda tak, że po prostu <laughs> jest biały. Także macie tutaj porównanie tych trzech jasnych. A tu jeszcze na pudełkach jest pokazane z tyłu, jak działają, czyli jaki mają stopień, że tak powiem, rozjaśniania, czy po prostu zmiany koloru. Teraz mamy przyciemniacze, czyli mamy oliwkowy, ciepły i taki głęboki brąz. Ten to jest taki typowy zimny przyciemniacz. Tutaj mamy dużo pigmentu pomarańczowego, zresztą jak widać na butelce, a ten daje taki oliwkowy, taką oliwkową poświatę podkładowi. No to teraz swatche. Na początek oliwkowy. O, taki trochę marchewkowy brąz. Teraz te ciepłe tony, czyli taka typowa marchewka. Zobaczcie. No jak sok marchewkowy. I ostatni ciemny brąz. O ten. Taki typowy, głęboki, zimny, taki kawowy wręcz kolor. No i tak prezentują się wszystkie miksery do podkładów. Ja uważam, że te produkty są warte uwagi, bo sama mam już te trzy, o ten raz, dwa, trzy. Sama mam te kolory i jestem z nich bardzo zadowolona. Używam ich często, szczególnie jak maluję na przykład na sesje zdjęciowe. Mogę wtedy wziąć ze sobą dwa podkłady i wiem po prostu, że jak tych modelek jest kilka, to na pewno coś dopasuje, mając właśnie te miksery ze sobą. Jeszcze bardzo chciałabym przetestować te pomadki 3 i lingerie. Teraz czas na te pomadki, na które robiłam przed chwilą zbliżenie. Jest to NYX Wicked Lippy. To są takie metaliczne pomadki. Zaczniemy od koloru 06. Srebra. Dłoń mam przygotowaną, nie mam żadnego produktu na niej. Kurczę, to by mogło <laughs> nawet za rozświetlacz i iść. Zobaczcie, jak ładnie błyszczy. Taka metaliczna poświata. Teraz kolor 09.
Ładny kolor, taka zieleń, ale też nieoczywista. Nie wiem dlaczego mam wrażenie, że tak delikatnie opalizuje na taki niebieski. Coś ma w sobie takie zimne tony. I ostatni kolor, numer 10. Jest to taki piękny fiolet. Patrzcie, jaką taflę dają te pomadki. Bardzo ładne. Są takie mocno kremowe. Ciekawe, jak na oku będą wyglądały. No to teraz czas na lingerie. Wybrałam z tych wszystkich 12, które dostałam, takich 5 najbardziej interesujących mnie kolorów. I zrobię 5 swatchy. Jeżeli chcecie swatch wszystkich pomadek lingerie, które dostałam i które jeszcze mam, to piszcie mi w komentarzach, chętnie takie swatche zrobię. To zaczynamy od najjaśniejszego. Na początek numer 19. Kolejny będzie numer 18. Następny numer to numer 17. Kolejny to numer 20 i coś czuję, że to będzie mój ulubiony. I na koniec numer 14. Taki bardzo brudny i chłodny. No i tak wyglądają swatche tych pomadek. Pamiętajcie, jeżeli chcecie wszystkich, które mam, to piszcie mi koniecznie w komentarzach.
No i to by było tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy unboxing paczki dla Top 20 NYX Face Awards. Oh, nadal nie wierzę, że tu jestem. Serio. Masakra. Chciałabym mega też podziękować Wam za mega wsparcie, jurorom za decyzję i obiecuję, że Was nie zawiodę. Przynajmniej mam taką nadzieję. I zrobię wszystko, a nawet jeszcze więcej, żeby zabłysnąć w tym zadaniu, które jest dla mnie niezłym wyzwaniem. Nie zapomnijcie wbić na mojego Snapchata, do którego nazwę Wam wkleję tutaj. Na Snapchacie pokazuję dużo więcej, codziennie jestem, codziennie coś tam gadam i przez następne kilka dni na pewno będę dużo właśnie pokazywać tych nowych kosmetyków, które mam tutaj.
Zapiera to mi dech w piersiach. O, tak, jeszcze swatche widać. No, także dajcie znać, jak Wam się podobał ten film. No i trzymajcie za mnie kciuki najmocniej jak możecie. Życzę Wam miłej środy i do zobaczenia przy następnym filmie. Mua! Buziaki!